Witam Was, kochani, z rana. Jesteśmy tu dzisiaj za sprawą <laughs> Marleny. Marlenki, ja mam taką, mam nadzieję, Wam to nie przeszkadza, że ja mam taką tendencję do takiego zdrobniania bardzo mocno imion. No i tak to w każdym bądź razie, mam nadzieję, że to, <laughs> że to od Ciebie to jest to pytanie, ponieważ ja tak zapamiętałam, przeczytałam wszystkie komentarze z wielką, wielką przyjemnością. Bardzo dziękuję Wam za każde odezwanie się, bo to teraz muszę przyznać, że jest, zawsze mówiłam, że to nie jest dla mnie motywacja. Chcę, to nagram, nie chcę, to nie nagram, ale jednocześnie jest to jakaś motywacja. No kurczę, <laughs> trochę jest. Poczekajcie, muszę wypuścić Aslanka. Otworzyłam jeszcze okno. I nie chcę, żeby ten filmik był za długi, ale <clears throat> w ogóle chcę Wam powiedzieć, że znalazłam chyba, z tego co widzę, kabelek i chyba mikrofon. Bo niektóre filmiki są, mówicie, troszeczkę za cicho. Ktoś kiedyś powiedział, ja to pamiętam. Ale póki siedzi tutaj, to mówią, że kot żyje, a nie zdech. <laughs> Takie jest powiedzenie. Talia, o którą było zapytanie, to jest ta talia, którą ja kładłam. I talia się nazywa Gilded Tarot, tak? Pozłacany tarot królewski, Royal. Wtedy to jest ten tarot, który jest tak bardzo kolorowy. To jest to ta talia tutaj. Już otworzyłam pudełko, żeby sprawdzić, bo tu chodzi się wszystko rozkminia o ten Royal. Się zastanawiałam, czy mam tylko jedną talię. Jest niemożliwe, żebym ja czegoś, co używam, miała tylko jedną talię, ale myślę sobie, ale sprawdzę. Więc sprawdziłam, pewnie znając życie, to może jeszcze jedną mam. To jest talia właśnie o, z tym eremitkiem. I to jest, to są talie, które są mniej więcej, to jest tylko z tej talii, są duże arkana od, odciągnięte i puste blotki. I mniej więcej taka jest między nimi, o, różnica. No i są piękne, kolorowe. Ja jednocześnie bardzo ubolewam nad tym, że bardzo dużo tarotów, jeśli chodzi o Ciro, Marchetti, Marchetti, jest, ten jest troszeczkę większy i polecam go dla tych, którzy mają większe łapki po prostu. Jeżeli chodzi o układanie, to malutkie rozkłady, ja stosuję duże rozkłady, na co dzień posługuję się tym tarotem, chociaż nie zawsze, jak widzicie, no kocie włoski, <laughs> słuchajcie, bo Aslanek teraz lnieje strasznie. Jest bardzo twarda, zmieniam tak jakby na inne, natomiast lubię ją dużo, bo wtedy tutaj jak pracuję, to nikt mi nie patrzy, tak jak na talię sobie dokładam, dopowiadam, <clears throat> dodaję pytania pomocnicze, masę. Czasami bazuję tylko na kawałku rozkładu i na pytaniach pomocniczych, tak zwanie. Także to jest moja ta talia. Blotka wygląda w ten sposób. Jest bardzo kolorowa i chciałam tutaj pokazać <clears throat> Także tu jest pełna talia i ona jakby puchnie. Puchnie tak jak pierwsze talie, takie duże. Boże, ja miałam, oddam swoją talię, też taka gruba była. Więc nie pamiętam, jak ona się nazywa. E, mam ją tutaj, ale w zasadzie ja jej nie używam. O, aż gumka <laughs> pękła, którą otrzymała z taką piękną blotką. W zasadzie ta blotka najbardziej mi się podoba. I to jest ta talia, też taka jedna z bardzo popularnych. Kosy jest tak jakby rozmazana tutaj. Tu są dodatkowe karty pałacy, tak? O, w tej talii. Cztery dodatkowe karty. Odkładam ją na miejsce, bo ja na co dzień jej nie, po prostu go nie używam. Ja ją przerobiłam, kiedy tylko ten tarot wyszedł. Kosztował chyba, ja wiem, ze czterysta złotych prawie. <clears throat> Była jeszcze talia właśnie, która też tak bardzo mocno puchła. No olbrzymia była, tak? Oddałam tą talię, bo ona była dla mnie po prostu za duża. Ta jest idealna, jest piękna. Chciałabym tylko, żeby była... I to jest, to, to jest, to, tylko to są same duże arkana, tak? O. I one mieszczą się wtedy też w takim pudełeczku. W tym pudełeczku mieści się ta mniejsza talia, o. Taka klasyczna. Natomiast pierwowzorem tej talii jest właśnie ten gilet, tylko u mnie on wygląda tak. I wtedy ta blotka jest w tak, taki, ona jest bardziej ciemna, tak? Nie ma tych, jakby tych, tych słoneczek, tak? Wygląda w ten sposób. Tylko żeby się nie pomylić, patrzcie na te po prostu tak zwane blotki, tak? Przyjrzyj się temu. No i tak jak mówię, ona jest w zasadzie, no ciuszki są skromniejsze, ta już jest tak zwanie <laughs> zjedzona. Chyba dwie zjadłam w ten sposób. Nie wiem, gdzie jest jedna. Jedna była jakaś obgryziona, nawet chyba któraś karta, albo że dwie w talii. Nie pamiętam już. Coś było tak aż, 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 aż oberwane. Mocno się mm, tak zwanie zjechała. Wiem, że w różnych latach i w różnych taliach, kiedy je drukują, są od, mm, mogą się różnić leciutko odcienie kolorów, mogą się różnić papier, na jakim jest drukowana, a to jest bardzo duża różnica. I ten tu już się wyślizgał, on też był trochę świecący, ale nie wiem, od czego on już teraz <laughs> świeci, może od brudu. To już mam po prostu schowane i leżą. Yy, także tak to, słuchajcie, wygląda dla wszystkich. Talia jest przepiękna, ja bardzo ją lubię. Yy, kolory, ikonografia jest bardzo klasyczna. Yy, no ale kolory, ja uwielbiam te kolory. Chciałoby się takie talie mieć, ta mniej błyszczy też, tak? Mniej jest błyszcząca. Zresztą odkryłam, że jak się da podkładkę taką, tak jak tutaj macie brązową, na tych piórkach leży w tej chwili, to jest ciemniejsza brązowa, mam jeszcze jaśniejszą. No, jak zobaczyłam ten kolor brązu, to się zakochałam w nim. On w rzeczywistości wygląda w ogóle ta podkładka ładniej niż wy to po prostu widzicie. To jest filc. W każdym bądź razie kolory są przecudne.
Nie pamiętam, jaki tam jest eremita. Już nie pamiętam. Tak, o. Także tak to się ma. Trzeba zwrócić uwagę, jeżeli są te, to znaczy, że jest nowa, bo są jeszcze chyba w jakiś tam sposób stare. Także tyle miałabym tutaj do pokazania. Chciałam pokazać, żeby nie tylko dać nazwę, bo tutaj troszeczkę sprawa się właśnie w tej opcji komplikuje, tak? O. Także tu jest książeczka, jest mały Ciro. Tutaj nie ma właśnie dużych arkanów, arkan, tak? I książeczka jest pod spodem. Ja ją na spód wrzuciłam, tak? Czy książeczka jest? Tak, tarot, książeczka jest po polsku. Dla mnie książeczki nic po prostu tak zwanie nie mówią. Niektórzy czytają, co tam autor miał na myśli. I powiem jeszcze tak, jest takie błyszczące też, tak? Ta powłoka. Ja mam wrażenie, że mnie to uczula. Że miałam takie ręce, po prostu wysuszało mi tutaj, tak? O, kiedy się tasuje tą większą talię, to ona tak zostaje. Trzeba się delikatnie obchodzić, jeśli chce się te złotko pozostawić. Natomiast tak zwanie, zobaczcie, bardzo szybko schodzi, że ono nie jest takie żółtawe, takie leciutko, tak. A ja aż tak często tych dużych arkan nie używam z tej talii, używam troszeczkę z, i jeszcze z dwóch innych, tak? O. Także tak się ma sprawa. Że trzeba zwracać, czy to jest ten królewski albo royal, tak? I jeszcze dodatkowo zobaczyć, jakie są blotki. O. I spojrzeć, czy tutaj ten głupiec jest taki kolorowy. O. Bo same karty to już właśnie nie sprawdziłam tego, tak? Zobaczmy może. Nie chcę porównywać wszystkich, ale znajdźmy sobie tego eremitę i głupca. A kapłanka jest też obgryziona. Świat. No dobrze, a czwórka mieczy tu jest obgryziona. W tamtej talii coś innego pewnie jest obgryzione. A eremita jest rzeczywiście inny. Trudno porównywać, który jest piękniejszy. Obaj są, są mają to takie szlachectwo. Obaj patrzą pod nogi, tak? Twarzyczki mają inne. No widzicie, tutaj nie ma węża. Jest jakby postać przybliżona z innej perspektywy. To i pewnie głupiec będzie inny. I powiem Wam, że mam takie fazy, kiedy przyglądam się kartom, którym kładę. I na przykład teraz idzie do mnie jeszcze jedna talia Ciro. I czasami troszeczkę inny aspekt znaczeniowy karty pokazują, tak? Nie, są, są inne, tak? No praktycznie inne, tak? Nie, niewiele. Ten głupiec zupełnie nie ma nic. No jest troszeczkę inny, ale też jest piękny, tak? Pamiętam, że kiedyś bardzo lubiłam, dużo kładłam właśnie tą talią, jeśli chodzi o właśnie Ciro. Mm. Powiem Wam, że bardzo lubię, chyba to jest ta talia. Nie, chyba nie ta. Chyba to nie jest ta. A nie ta. Zobaczcie, z tym głupcem. On troszeczkę w ogóle też inne rzeczy znaczy, tak? On tutaj nie wiadomo, czy jest... Yy...
takim prześmiewcą troszeczkę, czy jest chytry, tak? Taką postacią chytrą. Na ile jest dojrzały, na ile tylko głupiego udaje. Także to jest Eremita. Myślę, że te karty byłyby lepsze akurat z tej talii. Mystic. Nie umiem przeczytać tego po angielsku po prostu ładnie. Nie wiem, czy to tu jest ta... Yy... Za bardzo są pokazane twarze. O, to, to jest mocno przeszkadzające. W zasadzie każda jest coś inspirującym się, ale tutaj na przykład zobaczcie, Król Monet jest praktycznie konkretną twarzą bardzo mocno. Ta królowa, i to mi troszkę przeszkadza. Aha, jest ta śmierć też taka piękna, która też jest konkretną osobą, tak? O. To jest takie czasami, dlaczego ich nie lubię, bo czasami da się fizyczną osobę wyczuć, tak? O. No. I to po prostu, dla mnie to przeszkadza. Dla mnie to, że jest co innego, jak jest inspiracja, tak? A co innego, jeśli tam jest żywa po prostu postać i ten człowiek żyje, tak? I to jest takie dla mnie przeszkadzające. O. <clears throat> Ale idzie jeszcze jeden Ciro do mnie, zupełnie jest inny. No i tak. I tak to wygląda. Natomiast te talie są po prostu piękne. Ja z całego serca polecam, tak? Znaczy, to jest ta, w tym większym, w takim pudełku to jest mniejsza. Ta talia i książeczka dużo tam się mieści. No i mówię, duże arkana, już one w tym pudełko później tutaj mam wyżej, nie zmieszczą się po prostu. Tak, no, no trzeba by ścisnąć mocno. Bez książeczki może, ale to już myślę przede wszystkim mało istotne. Pozdrawiam serdecznie, idę, zbieram się, ponieważ kłaniam się pięknie.